Siemano kolano, oto czternasta rekrutacja do teamu N F Z. Klopsik, przedstaw się.
Y, jestem z Kibri.
Pierwsza konkurencja. I'm lecisz. New. O dobra, jeden hit na starcie. Trochę baba na weselu, aim, chociaż dobra, teraz ładnie. Jedno oko leci gdzieś na bok, no ja nie powiem, że nie. Dajmy tutaj taką
To się... Przypadek przy pracy.
trójkę.
Oto druga konkurencja, Edit Walla, lecisz Klopsik.
Klopsik, mopsik. Dobra, ogólnie na początku była taka lekka przecinka, ale ładnie lecisz. Dajmy tutaj taką siódemkę. Trzecia konkurencja, Free Build plus Peace. Lecisz. Okej, dobra. Quadra lekkie uderzenie głową w ptaszek. Ała, dobra. Triple taki nie do końca zacięty.
Jezus Maria.
Okej, pocałunek. Walentynki już były, kolego.
<laughs>
Kolejny, szalejesz. Okej, tutaj sobie nawet nie wiem co skomentować. Dajmy takie uga buga mocne. Okej. <laughs> Dobra, dajmy tutaj taką... A, szóstkę dajmy. Jak myślisz, dostałeś się?
Y, oczywiście, bo jestem królem Skibidi.
Szacunek. <laughs> Ale tak, przychodzisz do Team N F Z. A jeżeli ty chcesz dołączyć do, dołączyć do Team N F Z, napisz swój nick w komentarzu, bądź dołącz do naszego Discorda.
Link jest w opisie.